Jak łatwo zdobyć Spaghetti Toaletti w Steal a Brainrot lub inne OP Brainroty. Pokażę wam, jak to było w Steal a Brainrot. Dobra, widzowie, dołączyłem i ktoś jest na moim privie. A wkuje chłop. Jakiś Atacode 67. Ej, on ma trikaliko. Ej, jakie on ma brainroty? Tortugini, Dragon Fruitini, Trikalicoli. Ej, tego się nie da zdobyć przecież, skąd on to ma? Ale raczej jest OG graczem po prostu. A, nie! Nie gadaj, nie gadaj, nie gadaj, nie gadaj. Ile on tych lucky bloków miał? Tam był Tortugini, Dragon Fruitini, tu jest Spaghetti Toaletti. Ja muszę mu to ukraść. Widzowie. Kradniemy, lecimy, lecimy. Nie gadaj. Dosłownie Spaghetti Toaletti za free. Nie gadaj. You stole Spaghetti Toaletti. Widzowie, róbcie te sposoby, a ja już go idę zablokować.